Dzień dobry! Witamy się z wami, to jest Magda.
Hej.
<laughs> My dzisiaj takie trochę po imprezie, więc może <laughs> makijaż zrobił swoje, dużo rozświetlacza.
4 godziny snu, straszne.
<laughs> U mnie dzisiaj rozświetlacz gra pierwsze skrzypce.
Ja nie mam w ogóle makijażu.
No, także jesteśmy w mieście. Ja jadę trochę pozwiedzać, trzeba było wyjść z domu. Magda mówi, że na kaca najlepsza praca, więc <laughs> posłuchałam jej tym razem. I wybrałyśmy się. No i co? <laughs> Ja to myślę, że jak macie do polecenia jakieś kluby w Warszawie fajne, gdzie jest fajna muzyka, to dajcie znać. Bo my mamy różne <laughs> doświadczenia. No i to tyle. W zasadzie. <laughs> Magda.
Tak, ja mogę wam życzyć miłej i spokojnej niedzieli.
Magda premiera.
Odpoczywajcie, relaksujcie się, bo już jutro jest poniedziałek, a jak każdy z nas, wszyscy uwielbiamy poniedziałki.
Tak. Więc ja idę dalej i zobaczymy. Fajnie tak zrobić sobie spacer. Jest tak fajnie chłodno, także no. Pożegnasz się z widzami?
Tak, papa, miłej niedzieli.
Hej, pożegnałam się już z Magdą, bo no ona miała swoje sprawy i już musiała jechać, także ja jeszcze po drodze w jedno miejsce weszłam w końcu do hali koszyki. No. Chciałam zobaczyć to, jak jest, bo widziałam mnóstwo zdjęć i byłam ciekawa tego miejsca i muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest super. Tu jest tyle restauracji przeróżnych. Co prawda to wszystko jest takie, wiecie, że bardzo dużo ludzi i nie zawsze jest gdzie usiąść na przykład. I to wszystko się dostaje na takich, wiecie, czy to w papierowych takich koszyczkach, czy coś, ale no niekoniecznie tak, wiecie, na talerzach ładnie podane, ale generalnie bardzo fajne miejsce, bardzo dużo różnorodności, jeżeli chodzi o jedzenie. Muzyka pięknie gra, tak wiecie, w tle, takie pianinko, więc było bardzo, bardzo fajne, bo jestem pod wielkim wrażeniem. Idę się dalej przejść.
Do centrum. No. A potem zobaczę. Także muszę wam powiedzieć, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Bardzo fajnie to wygląda i bardzo fajnie, że zrobili takie właśnie miejsce jedno, gdzie jest tyle różnych restauracji przede wszystkim. I już widać, wiecie co, jest godzina, no 2:30 teraz, ale było dużo ludzi, więc i bar jest, i restauracje, i wszystko, także dobra, odezwę się do was później. Patrzcie, otworzyli manekina na Placu Konstytucji. Oczywiście jak zwykle kolejka. W ogóle mnie to nie dziwi. Tak miało być, a ja idę kawałek dalej. Poznajecie? Na pewno poznajecie. Jeden z moich ulubionych budynków w Warszawie. Słuchajcie, zrobiło się zimno. Zjadłam. Wyszłam i zrobiło się strasznie zimno. I wcale już nie jest tak przyjemnie. Myślałam jeszcze, żeby pojechać do Łazienek na spacer, ale jest za zimno. I się chyba źle ubrałam też, także jeszcze stwierdziłam, że chwilę pochodzę po centrum i wracam do domu. A mam też ochotę wrócić, bo mam ochotę jakiś film sobie włączyć, coś obejrzeć, tak się zrelaksować. W ogóle mam tyle książek do przeczytania. I też się tak się cieszę, że mogłabym coś poczytać. Tylko nie wiem, na co się zdecydować. Zobaczcie, kolekcja Kenzo. W H&M-ie. Ciekawe, czy jeszcze jest do kupienia. Nie wiem, ale... Znaczy wcale mnie to nie interesuje, tylko ciekawie, no bo jest na wystawie. No, także ja się przejdę jeszcze trochę i zobaczymy, co będzie później. Wracam do domu, bo już się ciemno zrobiło. A tutaj mój ulubiony teatr w Warszawie. Dzisiaj grają Szalone Narzeczki. Widziałam. Ekstra, polecam. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, nie był w teatrze, na Szalonych Narzeczkach, to polecam. A ja wam powiem, że zbieram się już do domu, dlatego że dosłownie w 3 minuty zrobiło się ciemno. Niestety to jest najgorsze w tej porze roku, że o 16 jest już ciemno i w ogóle... No nie, ja się chyba z tym nigdy nie pogodzę. <laughs> I jest mi ciężko, no bo tak szybko robi się ciemno, no ale co zrobić? Taki mamy klimat, więc nic na to nie poradzę, chyba że się przeprowadzę gdzie indziej. No, także trochę mi to doskwiera, no bo już jest tak, wiecie, od razu przygnębiająco i tak ma się wrażenie, że już tak późno i w ogóle. Ale no, wracam do domu już i będę mogła sobie zrobić ciepłą herbatę i coś sobie włączyć albo książkę poczytać, także fajnie, cieszę się. I cieszę się, że w ogóle wyszłam dzisiaj z domu, odpoczęłam trochę, przespacerowałam się.
I dobrze mi to zrobiło, myślę, bo jest tak fajnie rzeźko. Trochę chłodno, czasem cieplej, czasem, wiecie, chłodniej. Ale generalnie bardzo przyjemnie. Naprawdę jestem zadowolona, cieszę się, że wyszłam, bo jest tak bardzo przyjemnie i tym przyjemniej się wraca do domu, jak właśnie trochę się przemarzło, bo tak fajnie, wiecie. Dobra, kończę, może pokażę wam domu, co tam będę robić. Zobaczymy.
Znowu jesteś przy mnie, jak za dawnych lat. Widzę znów nasz
Hej, pomyślałam, że jeszcze pokażę wam, co kupiłam w Rossmannie. Nie ma tego dużo, co prawda, ale zobaczymy. Tu mam płatki z Isany. Nie wiem, czy są dobre, bo nigdy ich nie miałam, ale są zszywane na końcach, więc dlatego je wzięłam. Zapas chusteczek higienicznych, oczywiście. Wzięłam też płyn do zmiękczania tkanin. Ten nawet całkiem ładnie pachnie, a ostatnio mi się skończył, więc ten był na promocji. To wzięłam i ostatnia rzecz, która mnie ciekawi, to jest odżywka do włosów i to jest ta Aussie Miracle Moist. Nie miałam jej nigdy, więc zobaczymy. Wszyscy zachwalają Aussie. To zobaczę, czy mi się sprawdzi, czy nie. I to wszystko. Pusto. Hej, wyglądam trochę nietypowo. A to dlatego, że zrobiłam sobie maseczkę. Powiem wam, że mam strasznie zanieczyszczoną twarz. Tak widziałam, że dzieją się różne rzeczy i stwierdziłam, że przyda mi się właśnie maska. Ja tak zazwyczaj mam po jakichś imprezach, jak wiecie, nie wiem, noc nieprzespana albo alkohol, ale zazwyczaj to jakieś właśnie imprezy czy coś. To od razu to widać na mojej skórze, jak gdzieś jeżdżę, ale to myślę, że nie tylko ja mam taki problem, tylko wiele dziewczyn. Bo generalnie, nie wiem, zmiana wody, powietrza, wszystkiego sprawia, że ta skóra jest taka zanieczyszczona. I zrobiłam sobie maseczkę. I to jest maseczka z Himalai. To jest ta Neem Mask. Bardzo dobra, to jest jedna z najlepszych oczyszczających maseczek, naprawdę, bo ona jest w miarę delikatna. Znaczy ona bardzo dobrze oczyszcza, <clears throat> ale chodzi mi o to, że nie przesusza skóry, nie podrażnia jej i w ogóle po prostu fajnie ją oczyszcza, więc naprawdę jest bardzo fajna. Tylko że jest zielona. Trochę dziwnie pachnie, bo ona ma chyba musztardę w składzie. Ktoś mi kiedyś napisał i chyba tak faktycznie jest. Ale jest naprawdę bardzo fajna, bardzo dobra, także ja ją lubię i nałożyłam sobie właśnie. Tylko jedyny problem, jaki z nią mam, to to opakowanie. Ono jest chyba w ogóle felerne jakieś, upadło mi. I tutaj widzicie, odłamał się kawałek, a za każdym razem, kiedy jej używam, to ten dzióbek tutaj, który jest, to on się zatyka i trzeba go przytykać po prostu, żeby można było wycisnąć maskę, bo normalnie tak ją ściskam, ściskam i nic. Więc trzeba za każdym razem, wiecie, odetkać to. Więc trochę mnie to denerwuje, no bo sięgam po maskę i nie mogę nic wycisnąć.
No ale dobra, wiecie, produkt jest fajny, więc daję sobie jakoś z nim radę. No i tak, stwierdziłam, że właśnie wykąpię się. Zrobiłam sobie tą maseczkę, bo <laughs> zobaczyłam, jak wygląda i mówię, o, trzeba jakoś zadziałać. Obejrzałam, co miałam obejrzeć, nie mogłam się na żaden film zdecydować, powiem Wam. Mam listę filmów, ale nie znalazłam tam, wiecie, nic takiego fajnego, lekkiego, przyjemnego, a nie jakieś wszystkie takie ciężkie filmy do myślenia, to mówię, nie, nie, mam ochotę na coś lekkiego, jednak trochę zmęczona wróciłam w ogóle, niewyspana w ogóle jeszcze, więc chciałam po prostu coś lekkiego, no i tak, i stwierdziłam, że teraz jeszcze książkę poczytam, teraz czytam Sztukę prostoty. I jest taka, powiem Wam szczerze, średnia, czy bardzo fajny temat, ja w ogóle bardzo lubię, wiecie, takie książki, ale ta jest mocno specyficzna, więc może kiedyś wam o niej opowiem. No ale na razie właśnie sobie czytam. I tak. I to w zasadzie będzie koniec, bo <clears throat> dzisiejszego dnia, bo ja po prostu zmyję maskę, poczytam książkę i zobaczę, na co mnie jeszcze najdzie. Aha, jeszcze paznokcie muszę umalować, bo właśnie zmyłam i stwierdziłam, że muszę umalować paznokcie, no i to tyle w zasadzie, więc ja poczytam, może jeszcze coś obejrzę, może coś mnie najdzie, wiecie, nie muszę jutro wcześniej wstawać, więc mogę sobie posiedzieć. No, dobra, to kończę już, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał, mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiaj w hali koszyki, bo mi się podobało. No, także żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnych vlogów. Pa!